Panie i panowie, przed nami drugie starcie dzisiejszego wieczoru. Będzie to pięściarski pojedynek zakontraktowany w limicie do siedemdziesięciu pięciu kilogramów. W tej walce rękawice skrzyżują. W narożniku niebieskim prezes i organizator Armia Fight Night, dziś reprezentujący Noras Team, Filip Bątkowski.
Jesteśmy.
Jesteśmy ponownie.
Filip Bątkowski zmierza do klatki. Dzisiaj zmierzy się z Krystianem Wilczakiem. Krystian Wilczak znany z występów freak fightowych, oczywiście na gali Fame M M A.
Przypomnijmy, że Filip Bątkowski jest prezesem jednej z największych federacji w Polsce, Armia Fight Night, i w ofercie Last Minute wybrał walkę na M M A Attack cztery dzisiaj w Będzinie na arenie. Jestem bardzo ciekawy, bo po twarzy Filipa nie idzie za dużo wyczytać. Jest mega skupionym zawodnikiem. Widać, że jest zdecydowany, wie po co idzie. Także zobaczymy, jak będzie przygotowanie z jego przeciwnikiem.
Filip Bątkowski bardzo skupiony. Za chwileczkę pojawi się w klatce M M A Attack cztery w drugiej odsłonie dzisiejszego wieczoru.
Druga walka w M M A już przed nami. Zawodnik przygotowuje się do wejścia do oktagonu i zobaczymy, jakie fajerwerki czekają nas w tym pojedynku.
Czekamy na kolejnego zawodnika. Filip Bątkowski jest już w oktagonie przygotowany. Tak.
I czekamy oczywiście na Krystiana Wilczaka, jak mówiłem.
Panie i panowie, czas poznać jego przeciwnika, zawodnika, który już za moment pojawi się w narożniku czerwonym. To niekwestionowany gwiazdor freak fightowych klatek, zawodnik W C A Fight Team, Krystian Wilczak!
I przed nami Krystian Wilczak, weteran Fame M M A. Po raz pierwszy w swojej e, przygodzie będzie miał u-, wziąć udział w sportowej organizacji. Po raz pierwszy w obliczu poważnego wyzwania poza swoją macierzystą federacją, jaką jest Fame M M A. Także jestem ciekawy, co nam pokaże.
Krystian Wilczak Fame ma swoją ostatnią walkę, toczył z Wiewiórem Maksymilianem, którą przegrał. Dzisiaj zobaczymy go w starciu z zawodowcem, dokładnie Filipem Bątkowskim. Bardzo ciekawy pojedynek.
Wiem, wiemy, że Krystian Wilczak jest jednym z najbardziej doświadczonych zawodników Fame M M A, który nadal ma w zasięgu zdobycie mistrzowskiego pasa tej federacji, a dzisiaj u nas na M M A Attack cztery reaktywacja.
Czekamy na prawdziwe fajerwerki. Walka cztery razy trzy minuty w boksie. Krystian Wilczak zmierzający do oktagonu.
Walka umowna zawodników w limicie do siedemdziesięciu pięciu kilogramów.
Filip Bątkowski rekord cztery jeden, Krystian Wilczak rekord pięć dwa. Teraz na ekranach widzimy.
Panie i panowie, przed nami pięściarski pojedynek zakontraktowany na dystansie czterech rund po trzy minuty w limicie do siedemdziesięciu pięciu kilogramów. W tej walce swoje sportowe umiejętności sprawdzą. W narożniku niebieskim trzydziestojednolatek mierzący sto siedemdziesiąt sześć centymetrów i ważący siedemdziesiąt cztery i pół kilograma. Z zawodowym dorobkiem czterech zwycięstw i jedną porażką na koncie. Dziś reprezentujący Noras Team, Filip BĄTKOWSKI! Oraz jego przeciwnik w narożniku czerwonym. To dwudziestodziewięciolatek mierzący sto osiemdziesiąt pięć centymetrów i ważący siedemdziesiąt cztery i cztery dziesiąte kilograma. Z dorobkiem pięciu zwycięstw i dwóch porażek na koncie. Zawodnik W C A Fight Team, Krystian Wilczak!
Walkę w klatce poprowadzi sędzia Maciej Bajtel.
I zaczynamy
Drugi pojedynek, drugi pojedynek już przed nami. Dwóch zawodników, Filip Bątkowski, Krystian Wilczak. Boks cztery rundy razy trzy minuty. Także zobaczymy, czy będą mieli podobne podejście jak poprzednia walka, czy będzie też to krwawy sport. Wszystko przed nami.
minutowe przerwy pomiędzy rundami.
Mamy rozpoczęcie pierwszej rundy.
Zaczynamy.
Próba prawego pro, prostego na korpus przeciwnika.
Krystian Wilczak, odwrotna pozycja na, na Mańkuta. Filip Bątkowski klasycznie.
Widać, że oboje zawodników ma do siebie duży respekt. Stara się wyczytać naprzemiennie to, jak będą podchodzili do siebie w dalszej części tego spotkania, tego starcia.
Tak, panowie czytają się nawzajem. Widzę, że Krystian Wilczak ma tutaj plan jako yy, łapania ten, tym, tym, tym lewym, yy, długim, prostym na, na głowę. Na razie nie dochodzi, niestety nie może wyłapać tego dystansu. Yy, jak mówię, chłopaki się czytają. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dalszej części pojedynku.
Na razie dużo prób, próba tego prawego sierpowego w wykonaniu Filipa Bątkowskiego niestety nie doszło do celu. Zobaczymy, co przyniesie dalsza część tego, tej rundy. Zawodnicy na razie próbują, próbują, tak jakby liczyli na jedno uderzenie, na jeden cios.
Na razie nic się w tej walce nie dzieje.
Wiem, jak to wygląda. Początek jest spokojny, zawodnicy starają się gdzieś tam wyczytać, tak jak mówiłeś, żeby rozpoznać swoje e, gdzieś tam uchybienia.
Tak jest.
O próba uderzeń, dwóch uderzeń sierpowych w wykonaniu Filipa Bątkowskiego na korpus Wilczaka. Półtorej minuty do końca tego, tej rundy, tego starcia. Prawy prosty zakończony lewym prostym, który i tak nie doszedł.
Filip Bątkowski skupiony, Wilczak presją idzie do przodu, poluje na ten lewy, prosty, długi.
Prawa pozycja ze strony Krystiana Wilczaka. Jest to utrudnienie też, kiedy jest osoba praworęczna i walczy z mańkutem. No w boksie, samym boksie takiego jak M M A, no robi to wiele przeszkód.
Bardzo ładny atak Filipa na dół Krystiana. Czysty cios.
Próba lewego sierpowego i prawego na korpus przeciwnika.
Zejście lewy sierp nie doszedł niestety do celu.
Próba wejścia tym głębokim lewym sierpowym w wykonaniu Bątkowskiego. Stara się gdzieś go tam ucelować, wystrzelić przeciwnika w szczękę. Bardzo mocny prawy sierpowy w wykonaniu Filipa Bątkowskiego. Wylądował na szczęce Krystiana Wilczaka.
Panowie z dużym respektem do siebie trzymają swoje dystanse. Jeden jak i drugi polują na jakiś pojedynczy cios, który zakończy tą walkę.
Ponowna próba haka ze strony Krystiana Wilczaka, ale mamy siatkę, rozerwanie i znowu przechodzimy do uderzeń.
I dziesięć sekund do końca pierwszej trzyminutowej rundy e, bokserskiej.
Zderzenie głowami, przypadkowe, sędzia zareagował. No i mamy pierwszą rundę za nami. No, zawodnicy starają się wyczytać przeciwieństwo poprzedniej walki, gdzie zawodnicy rozpoczęli mocno, trwało to mocno przez y, wszystkie trzy rundy i tak też było zakończone. Miejmy nadzieję, że zobaczymy tutaj więcej celnych uderzeń, mocniejszych uderzeń. Tutaj mamy powtórkę takiego głęboko, głębokiego lewego prostego.
Panowie troszkę według mnie za długo się czytają, ale to jest walka. Zobaczymy, jak będzie e, wyglądała druga odsłona. Teraz każdy z zawodników zbiera cenne wskazówki w swoich narożnikach. E, zobaczymy, e, który wniesie więcej e, tlenu do drugiej rundy.
Jak każdy z zawodników wysłucha swojego narożnika, wiemy, że mają utytułowanych trenerów w swoich e, narożnikach, także miejmy nadzieję, że wskazówki przekazane w tej krótkiej przerwie pokażą nam mocną drugą rundę.
I zaczynamy drugą rundę drugiej walki dzisiejszego wieczoru.
Zawodnicy już w gotowości, czekają na wywołanie przez sędziego ringowego i zaczynamy. Druga runda.
Presja Krystiana. Markowanie lewym Filipa. Bardzo dobry prawy prosty Filipa wszedł po lewym markowanym.
Widać, że Filip stara się odkryć swojego przeciwnika, Krystiana Wilczka, tym lewym prostym i zaatakować tym takim obszernym, sierpowym bezpośrednio na szczękę.
Jak niektórzy myśleli, że Filip będzie miał troszeczkę e, luźniej w tej walce, to tak widzimy, że wcale nie jest, nie jest łatwo.
Zawodnicy starają się otworzyć gardę naprzemiennie, wejść jakimś głębokim uderzeniem. Niemniej jednak no, na razie nic mocnego nie widzieliśmy. Jest teraz próba prawego sierpowego Filipa, serii sierpowych w wykonaniu Filipa Bątkowskiego.
Niestety wszystko na gardę.
Mocne te sierpowe, jeżeli dojdą do celu, będą czystym uderzeniem, no to na pewno przyniosą zamierzony cel. Obijanie korpusu ze strony Bątkowskiego na korpus Krystiana Wilczaka.
Mam wrażenie, że Filip się troszeczkę obudził. Teraz on przejmuje inicjatywę, zaczyna robić presję do przodu, czyli, czyli troszeczkę widać, plan Filipa się zmienił na tą walkę.
Widać, że już sami podkręcają sobie tempo i próba mocnego lewego prostego doszła celu w wykonaniu Bątkowskiego. I mamy siatkę, rozerwanie przez sędziego i znowu wznowienie walki. Próba korpusu i od razu szczęka, prawy prosty na korpus, lewa szczęka w wykonaniu Bątkowskiego i dalej Krystian Wilczak stara się gdzieś tym prawym hakiem, szuka luki na Filipie. Ale dalej się zawodnicy czytają. Jest fajna wymiana, jest dobra wymiana. Starają się wchodzić ułożonymi seriami, szukają tych luk u siebie.
I oczywiście coraz cięższy oddech na twarzach yy, obydwu zawodników. Yy, ostatnia minuta drugiej rundy. Coraz ciekawiej wygląda to starcie. Coraz więcej yy, wymian yy, bokserskich, coraz więcej fajnych akcji.
Mocny lewy prosty w wykonaniu Filipa Bątkowskiego. Wszedł na szczękę Wilczaka. Pokazują, że nic nie ma. Tutaj zaskoczenia prawym prostym, prawą rękawicą wylądował na szczęce Krystiana Wilczaka. Prowokacja ze strony Filipa. Wiem, że tak w walkach się zdarza. Przeciwnik stara się gdzieś wciągnąć swoje sidła, żeby pokazać, że jest w stanie zaskoczyć tego swojego rywala w danym starciu. Nie każdy jednak pokusi się na taką prowokację, nie każdy chce spróbować tego.
Widzę, że widzę, przepraszam, przerwę. Filip Bątkowski widzę, że coraz lepiej wchodzi w ten pojedynek. Druga runda pokazała, że zmienił delikatnie swój plan na tą walkę. Teraz to on wybiera, wywołuje presję na swoim rywalu. I zakończyliśmy rundę numer dwa. Zawodnicy zmierzają do swoich narożników, do swoich trenerów, by od nich zaczerpnąć jak wskazówek, które wykorzystają w rundzie numer trzy.
I widzieliśmy, Grzegorzu, że w końcówce tej drugiej rundy Filip Bątkowski starał się tymi prawymi sierpowymi gdzieś zrobić krzywdę swojemu przeciwnikowi, Krystianowi Wilczakowi. Zobaczymy tutaj na powtórce bardzo fajne w wykonaniu dwa proste, prawy prosty i lewy prosty na szczękę Krystiana Wilczaka. Zawodnicy jeszcze się czytają, mają troszkę czasu, żeby spożytkować to, co już wywnioskowali razem z narożnikiem po analizie na swoich dwóch rundach. Także zobaczymy, co będzie zaraz przed nami i przed Państwa ekranami.
I przerwa dobiega, dobiega końca. Zaczynamy za chwileczkę rundę numer trzy.
Zawodnicy już mają coraz cięższy oddech,
Tak jest, jak widać na waszych ekranach, Krystian coraz ciężej oddycha. Filip Bątkowski, można powiedzieć, już Triumfuje w klatce, nie wiem jak to nazwać.
pełny energii.
Zaczynamy. Runda numer trzy.
Grzegorzu, miejmy nadzieję, że to jest taki plan ze strony Filipa Bątkowskiego. Trzecie starcie, trzecia runda. Pokazał, że jest w pełni wigoru Filip Bątkowski. Zobaczymy, jak przebiegnie ta kolejna runda w wykonaniu Filipa i Krystiana Wilczaka.
Zaczyna się spokojnie. Bardzo dobry lewy sierp w wykonaniu Filipa. Widać, że Krystian cały czas poluje na ten prawy, prosty, lewy, długi, prosty, ale no niestety nie, nie może dojść. Dobrze Filip kontroluje, zaczyna kontrolować coraz lepiej tą walkę, dobre zejścia, dobre ciosy w dół, dobre kombinacje zaczynające od dołu. Naprawdę coraz lepiej się tą walkę ogląda.
I prawy prosty, długi w wykonaniu Filipa Bątkowskiego wylądował na tułowiu Krystiana Wilczaka. Takie uderzenia też powodują odcinanie tlenu u przeciwnika. Starają się gdzieś ściągnąć tą gardę w dół, tak?
Tak jest, dokładnie. Jeżeli kilka razy dostaniemy cios w brzuch, może nie poczujemy za pierwszym, ale ta przepona cały czas. Bardzo dobra wymiana.
I mocna seria w wykonaniu Bątkowskiego.
Tak jest. Krystian Wilczak już coraz bardziej zmęczony, coraz ciężej oddycha, coraz y, większy grymas zmęczenia na jego twarzy się pokazuje właśnie w tym momencie, ale ma serce do walki, jak widać. <clears throat> Wymiany.
Widać, że Filip w tej trzeciej rundzie zaczyna prowadzić to starcie, stara, stara się narzucić tempo swojemu przeciwnikowi, a Krystian coś włącza wsteczny bieg i nie stara się już kontrować tak jak w poprzednich rundach. Zawodnicy jeszcze dalej próbują.
Troszeczkę ta walka się uspokoiła.
Próba uderzenia na korpus i bezpośrednio prawy sierpowy na szczękę przeciwnika. Krystian powoli opada z sił, już nie ma takiej mocy jak wcześniej, tak jak wspominaliśmy, nie wyprowadza takiej ilości ciosów.
Bardzo dobra kontra prawego ciosu.
Filip to, Filip to wykorzystuje i bezpośrednio po serii dochodzi do swojego przeciwnika. Sędzia znowu wznawia walkę od środka klatki.
Te ciosy Filipa na dół, yy, myślę, że robią yy, bardzo dużą robotę, odbierając tlen Wilczakowi. Bardzo dobra akcja w wykonaniu Filipa, bardzo dużo yy, siły.
I punkt. Krystian stara się chować za gardą przy tych seriach wyprowadzanych przez Filipa Bątkowskiego. Widać, że Filip narzucił swoją grę, tak jak pokazał tym swoim tańcem przed gongiem, że ma jeszcze te siły bardzo.
Bardzo piękny prawy, zamachowy overhand sierp.
Prawy soczysty, sierpowy na szczękę Krystiana Wilczaka.
Piękna wymiana i takie wojny chcemy oglądać dziś w dzisiejszej, w dzisiejszych walkach oczywiście. I zakończyła się runda numer trzy. Chłopaki nam się tutaj naprawdę z każdą kolejną rundą rozkręcają. Trzecia odsłona, myślę, że najlepsza. No i co? Czekamy na rundę numer cztery.
Jest zmęczenie obojga zawodników. Widać było, że Filip Bątkowski w tej rundzie starał się dobrze wchodzić w korpus, w tułów przeciwnika. Bezpośrednio po tym serię, tak jak tutaj mamy na powtórce, bezpośrednio na szczękę, lewy sierpowy mocny. Chciał poprawić prawym prostym. Widać, że ma pomysł, brakuje jeszcze tego skrócenia dystansu, by te ciosy naprawdę ważyły i przyniosły zamierzony skutek. Jeszcze jedna runda przed nami tego starcia, tych zawodników. Filip Bątkowski i Krystian Wilczak.
Krystian Wilczak coraz ciężej tam widzę oddycha, ale to jest chłopak, który ma prawdziwe serce do walki, do walki i udowadniał to już nieraz w swoich przeszłych pojedynkach. I zaczynamy rundę numer cztery.
Filip prowokuje swojego przeciwnika. Chce w swoje sidła wpuścić Krystiana.
I zaczynamy. Spokojnie rozpoczęta czwarta runda tego pojedynku. Bardzo piękny lewy prosty. I kolejne ciosy spadają na głowę Wilczaka.
Filip prowokuje swojego przeciwnika, chce go wciągnąć w swoją grę, chce mu nadać swoje tempo, chce go ustawić tak, jak sobie gdzieś tam w głowie ułożył, ma swój game plan na tą, na tą rundę, na tą walkę.
Ja myślę, że on wie, że on prowadzi tą rundę. Ta runda może być spokojna.
Krystian już nie stara się robić takich wejść jak wcześniej, tych kontr, tych skracań dystansu.
No zmęczenie daje się we znaki.
Czeka na uderzenie ze strony przeciwnika Filipa Bątkowskiego. Filip cały czas dochodząc do zawodnika gdzieś utrzymuje sobie ten dystans lewy, prawy, prosty.
Bardzo.
Zmieniał też w poprzednich rundach swoją pozycję. Takie zmiany pozycji w boksie. Teraz mamy prawą pozycję, wcześniej była lewa. Też dezorientują przeciwnika. Prawy, prawy hak w wykonaniu Krystiana Wilczaka.
Doszedł do szczęki Filipa.
Ponad półtorej minuty do zakończenia tej rundy. Zawodnicy zaczęli, znowu teraz jest
Czwarta runda taka zachowawcza, delikatnie.
zachowawcza, dokładnie.
Chciałbym oglądać. Yy, chciałbym widzieć to, co w trzeciej rundzie. No niestety tutaj panowie się badają.
Mocne te serie ciosów, sierpowe, bezpośrednio potem proste na gardę Krystiana Wilczaka.
Ale zobacz, że Filip Bątkowski cały czas tą gardę y, trzyma wysoko, stara się ją mieć bezpieczną, gdzie ma możliwość, poprowokuje swojego przeciwnika. Krystian już tą gardę no nieco trzyma niżej, teraz gdzieś tam po tej serii ciosów utrzymuje przy szczęce.
Teraz to Wilczak wywołuje presję na Filipie, ale Filip fajnie kontruje na, na biegu wstecznym. Wszystkie ciosy stara się wyłapać i kontrować Wilczaka. O właśnie jak w tym momencie.
Przeszczelone te sierpowe ze strony Wilczaka, które też odbierają tlen, jak i energię, tak?
Tak jest. Dobry dystans Filipa w tej walce.
Bardzo fajnie punktuje, dystansuje sobie lewym prostym, wchodzi prawy sierpowy, unik rotacyjny, zaraz skracanie dystansu.
I końcówka tej czwartej rundy napla- naprawdę wygląda już
Jest to pewne zaznaczenie, pewne zaznaczenie swojej pozycji w tej rundzie.
imponująco. Ostatnie dziesięć sekund tej walki.
I znowu prawe uderzenie na korpus i lewe sierpowe.
Ostatnie wymiany ciosów w tej walce i kończymy rundę numer cztery. Eee,
Teraz pozostaje nam oczekiwać na decyzję sędziów tego naszego drugiego starcia, gdzie głównymi zawodnikami byli Filip Bątkowski i Krystian Wilczak. Przypomnijmy, że Filip Bątkowski wybrał tą walkę w ofercie last minute. No pokazał nam serce do walki, tak jak i Krystian, który no wywodzi się z Fame M M A, to jest jego federacja. Tam miał swoje początki, tam nadal walczy. No to jest to naprawdę sportowe starcie na dobrym poziomie, które no zostawimy ocenie sędziów i
jak najbardziej. Ja myślę, że Krystian Wilczak pokazał się naprawdę dzisiaj z bardzo świetnej strony, yy, walcząc z tak yy, mocnym rywalem, jakim jest Filip, naprawdę dał, dał naprawdę bardzo dobrą walkę. Gratulacje dla obu panów. Czekamy na werdykt sędziowski.
widać, że Filip jeszcze tam zostawił sobie magazyny energii po tym pojedynku. Zobaczymy, jaki będzie werdykt sędziów. Jest zmęczenie ze strony obydwu, i u Krystiana, i u Filipa.
Tu
Panie i panowie, po czterech pełnych rundach tego pojedynku o jego wyniku zdecydowali sędziowie punktowi. Wszyscy trzej oceniali to starcie identycznie czterdzieści do trzydziestu sześciu dla jednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Filip BĄTKOWSKI!
Roztańczony Filip Bątkowski, fantastyczna walka, agresywny boks, szczególnie te ciosy na korpus, te podbródki, to robiło robotę.
Znaczy tak wiesz, ustawił trener Norbert Dąbrowski, mój przyjaciel, serdecznie pozdrawiam, świetny pięściarz. Był to ze mną w narożniku, ustawił to tak, jak ma być. E, no i tak wchodziło, wiesz, nie nastawialiśmy się tutaj na nic spektakularnego, na jakieś tam ekwilibrystyczne akcje, tylko proste rzeczy, które miały działać, żeby sobie spokojnie e, wygrać tą walkę.
Trzeba przyznać, że Krystian też, też trafił kilka razy, szczególnie tym podbródkowym.
Znaczy wiesz, powiem szczerze, że Krystian dzisiaj twardo się postawił. Przede wszystkim bardziej zwróciłbym uwagę na to, że dobrze trzymał ciosy, nie deprymowały go te ciosy na korpus. Wielokrotnie to deprymuje rywali i się zaczynają cofać, on się odgryzał. Nie powiem, te podbródkowe mówisz, nie, nie, nie kojarzę, nie pamiętam, jakichś znaczących ciosów nie kojarzę, ale na pewno zapamiętam z tej walki, że ze świetnej strony postawił się dzisiaj, pokazał się dzisiaj Krystian Wilczak i szczerze mówiąc takiego się go dzisiaj spodziewałem troszeczkę tam wcześniej na konferencji to e, e, wiesz, poddymiałem z wiadomych względów, ale wiedziałem, że Krystian jest dobry i jest dobrze przygotowany do tej walki.
Krystian, jakie superlatywy od Filipa Bątkowskiego.
Słuchaj no, czterokrotnie większy staż ma chłopak, prawie piętnaście lat, a ja zaledwie trzy. Ale walka ogólnie, ja zawsze jestem krytyczny dla siebie. Uważam, że była z mojej strony do dupy. Trener sam powiedział, że przednia ręka nie chodziła, ciosy proste nie były bite. Jednak doświadczenie trochę, ale uważam, że jak na debiut w boksie nie spięło mi aż tak. Zacznę od podziękowań dla wszystkich moich przyjaciół, którzy tutaj są. Sylwia, Magda, Michał, Maja, Julia, sporo ich jest. Najlepszy trener, złoty. Z nim będę współpracował do najbliższych walk. Dziękuję całemu W C A, dziękuję swoim rodzicom. Jestem bardzo dumny. Tatę pozdrawiam, mamę, wujka, dziadka, wszystkich. Nie wiem, co miałem. A, Paweł Sołdański, mój sponsor, bo się na klacie zmył. Dziękuję i mam nadzieję, że po nowym roku jeszcze się tutaj zobaczymy i będzie więcej emocji. A, i mój styl jest taki, żeby się za podwójną chować, iść na wymianę i się napierdalać, ale ja się boję trenera. Ja wiem, że on by mnie tak pokrzyczał i zbił w szatni, więc wolałem tego nie robić.
Filip Bątkowski, Krystian Wilczak, wielkie brawa!